Cześć, z tej strony Glizdor kropka p l, witam was w kolejnym odcinku Traincraft. W dzisiejszym odcinku nieco krótszym i raczej już nie zbudowania, a takim prezentacyjnym, co ostatnio mi się udało zbudować i co bardzo wyczekuję, bo no naprawdę już coraz ciężej się buduje i na pewno nie jest to z winy mojego komputera, bo tutaj jest super szesnaście, siedemnaście F P S-ów, tam jest poniżej dziesięciu i coraz mniej. E, zrobiłem, tutaj widzieliście ostatnio prawdopodobnie, albo nawet nie, nie widzieliście jeszcze tych tabliczek. To są tabliczki nowe właśnie, z czterdzieści na godzinę prosto, zjazd dwadzieścia, no bo oczywiście, e, zwrotnica. I tutaj zrobiłem coś takiego, tak to wygląda, dziesięć, e, czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto i sto dwadzieścia. Oczywiście tutaj jeszcze będzie więcej, jeszcze będzie tam około stu pięćdziesięciu albo tak nawet dwieście zrobię. Tutaj poprowadziłem tunel niedokończony. E, w sumie on tak prowadzi w stronę pustyni. Ja wiem, gdzie on będzie prowadzony. On będzie tutaj cały czas prowadzony tam prosto, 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 daleko w sumie. E, I dojdzie do... E, szkoda, nie mam minimapki tutaj wgranej. Bym wam pokazał mniej więcej. No ale nic, trudno się mówi. No i tutaj jest bardzo dużo rozjazdów, przejazdów, dlatego to też dużo obciąża. E, zwrotnica tutaj taka, takie pomieszczenie właśnie z tymi zwrotnicami. Takie zrobiłem, taki budyneczek, e, nie, nie za jakiś skomplikowany. Sk-, dodałem ostatnią modyfikację bardzo ciekawą, która mi daje fajne rzeczy. E, jakieś skrzynki na ściany, śmietniki, takie bajery tutaj, jakieś kotwica. To, co w ostatnim filmie było u jednego z, e, moich widzów na jego mapie. A to już się znajduje też tutaj, dopiero powoli to wprowadzam, więc jeszcze nie wszystko, jeszcze w tamtej wiosce będę dużo tam edytował takich rzeczy. No i to tak wygląda, tutaj stoi ten pociąg, który stał. E, więcej wagonów tutaj jeszcze nie ma żadnych takich. E, podłoża też jeszcze nie ma, e, to to nie będziesz tam problemu takiego przebudować.
No i tak tutaj się, to jest, tak się to, tak mniej więcej to wygląda, jest bardzo dużo rozjazdów, zjazdów, przejazdów, żeby z każdego mniej więcej toru można było przejechać. Oczywiście tym torem można tutaj jechać i tutaj skręcamy na magistralę kolejną, która ciągnie się tam daleko. E, nawet już jakiś tam spory kawałek w miarę jest zrobiony. E, oczywiście można przejechać i skręcić tutaj, obrócić tak, żeby obrócić, ale jeszcze tu się będzie dało troszeczkę inaczej. Tutaj tu przebuduję i będzie się dało w tamtą stronę skręcić. Tu będzie, tu jest kolejna magistrala. Oczywiście tutaj jeszcze będzie taki wyjazd z dołu, e, bo będzie z tamtej magistrali przejazd, e, z tamtej, co właśnie tam stoi pociąg. No i tu się wszystko kończy. Jeszcze tutaj będę przebudowywać. E, tu będą powstaną budynki jakieś, e, hangary jeszcze powstaną pewnie, e, gdzieś, e, możliwe. E, choć tego się na razie nie uda, ale zbuduję taki obrotowy mniej więcej hangar, taki coś w stylu obrotowego, ale to nie będzie jakoś współpracowało, ale będzie fajnie wyglądało na pewno. E, przynajmniej takie tu stoją, tu w tym miejscu stojące właśnie taki, taki co pociąg wjeżdża na taką platformę i się obraca. Nie pamiętam nazwy, nie chcę tutaj wymyślać jakiejś skomplikowanej nazwy. No i ostatnio nagrałem fajny odcinek, jak jadę właśnie tym pociągiem, tylko że ten odcinek był nudny, jednym słowem nudny, więc zrezygnowałem. Nagrywam jeszcze raz dla was, zbudowałem jeszcze więcej. Jak zrobi-, zrobiłem takie, takie same ściany jak kolega tutaj w poprzednim filmie. Gdzieś tam miałem jakiś taki patent, ale wcześniej już sam, ale, ale w większości robiłem jakieś tunele, a tutaj jednak zrobiłem takie ściany. Zastąpiłem jednak u mnie koblem, e, znaczy nie koblem, a raczej stone'em, bo ja ciągle robiłem coś ze stone'em. No i tu jest ta magistrala. Chciałem zbudować bardzo fajny most. Chciałem dodać jeszcze jedną modyfikację, która daje pociągi, tylko chińskie, to jest chińska modyfikacja robiona. E, ona bardzo fajną e-, energetykę dodaje, w sensie kable można na takich słupach specjalnych łączyć. I fajnie ona by tutaj wyglądała, szczerze, tylko że ja serwer mam stawiany na Bukkicie. I niestety ten CraftBukkit z modami i z pluginami jest troszeczkę przestarzały. Bardzo jest ciężko, ciężko go było w ogóle znaleźć działającego, który też nie psuje mapy, jak się renderuje, bo mi nie psuje, nie ma czanków jakichś problemów, chociaż ja i tak bym mógł i dopracować te czanki zawsze, jakby były jakieś złe, bo mam tego World Edita, a no i chciałem właśnie wgrać, niestety nie poszło to po mojej myśli, musiałem to na singlu, musiałem znowu przejść na single.
E, a ja za bardzo nie chcę, bo chciałbym później może jakiś serwerek w końcu postawić. Widziałem bardzo fajny serwer, e, gdzie jest właśnie multiplayer z pociągami, ludzie sobie dojeżdżają, mają tam jakąś działeczkę, dużą działkę, bo nie, oczywiście nie małą, tylko dużą, taką, nie wiem, sto bloków na sto i mogą się budować. Coś, coś fajnego, no ja bym coś takiego chciał. Mm, te pociągi mniej więcej, ja po prostu by, byłby maszynista, który by jeździł po mapie na danej magistrali, za później by zjeżdżał do, e, na przykład na przerwę czy coś i by startował zawsze o tej samej godzinie. To by było bardzo fajne zrealizować coś takiego na przynajmniej pięćdziesiąt albo nawet w zak-, zamkniętym serwerze, gdzie ludzie między sobą by po prostu legalnie sobie jeździli pociągami, nic nie psuli czy coś. Oczywiście cała mapa byłaby zabezpieczona. Jakiś tam pomysł jest. Tutaj, e, doprowadziłem dotąd, tutaj jeszcze most powstanie. E, i tutaj dalej przebuduję tą mapę, zrobię po prostu płaszczyznę, bo no zobaczcie sami, jaki ten most byłby bardzo długi. E, i naprawdę by to brzydko wyglądało, więc przebuduję to. Na pewno tutaj duży teren powstanie, gdzie będą jeszcze jakieś domki, nie domki. I tutaj za chwilę wam pokażę, gdzie powstanie stacja dokładnie. Stacja pierwsza powsta-, znaczy druga powstanie tutaj zaraz, jak właśnie się zaczyna woda. A stacja pierwsza powstanie tutaj już za mostem w tą stronę. I to będą niewielkie stacje jakiegoś fajnego rodzaju, zobaczymy jeszcze. I ona będzie każda, każda z kolejna będzie mniej więcej podobna w stylu może takim bardziej amerykańskim, a może nawet przeniosę z poprzedniej. Pamiętacie, w pierwszym czy w drugim filmie jeszcze grałem na starej mapie, w pierwszym filmie grałem jeszcze na starej mapie, tam budowałem taki fajny, tam nawet pamiętacie przejazd chyba był, albo to nawet nie było, czy to na screenach było pokazane na Facebooku, jeśli lubicie mnie na Facebooku, to tam pewnie wiecie. E, tam było na Facebooku właśnie, e, pokazane na screenach taki f-, taka fajna stacja, e, gdzie można było w pociągiem wjechać i właśnie no takim amerykańskim budynku. E, był fajny klim-, fajny to klimat dawało to przede wszystkim. E, więc to bym po prostu wstawił i każda kolejna mniej więcej by podobnie wyglądała z jakichś takich fajnych, typowych amerykańskich, e, budynków stacji. Ja jeszcze bym popatrzył po prostu screeny, e, jak wyglądają takie właśnie amerykańskie stacje i w-, bym po prostu to, e, budował.
Bo to by było dobre. E, I jeszcze tutaj poprowadziłem magistrala, to już taka boczna, nie wiem do czego ona na razie będzie. E, oczywiście z tamtego, z tamtej magistrali właśnie będzie przejazd do tego i może to też będzie taka magistrala kolejna, już trzecia w tym kierunku, e, bo tutaj bardzo ciekawy teren się zapowiada. Sami zobaczcie, jest bardzo piękny, prosty teren, słonięty, tutaj można przebudować będzie. E, góry bardzo fajne, e, jak później by serwer się uruchomił, na pewno sporo graczy by też w takich ładnych terenach chciało mieszkać. Oczywiście to są przyszłe plany, nie, nie mówię, że tak będzie, no bo wiecie jak jest. Tym bardziej, że no sami zobaczcie, dziesięć F P S-ów, każdy by tutaj miał takie problemy i myślę, że niektórzy by mieli jeszcze większe problemy lub mniejsze w zależności od komputera. Ja jakoś do-, dobrego nie mam, ale i słabego też nie mam. Mam osiem RAM. E, zresztą parametry można zobaczyć, e, i procesor cztero-, czterordzeniowy A M D Homa po trzy gigaherca, no to słaby nie jest, choć Arma mi tam działa w dwudziestu, a czasem nawet dziesięciu F P S-ach, czasem może trzydziestu, w zależności ile osób jest na serwerze. Ale Arma jest pod co inna, pod co innego przystosowana, pod inny procesor, więc tak to już jest. E, no i jeszcze przelecimy się, e, właśnie w tym kierunku. Pokażę wam dokładnie, gdzie mniej więcej to by się, to by się kończyło. E, oczywiście ja tutaj jeszcze tak pobudowałem te ma-, te trasy, ale przy trasach gdzieś porobię takie małe przystanki, gdzie na przykład będzie można wodę zatankować. Jeszcze wgram jedną z modyfikacji, która daje coś takiego jak właśnie wlewanie się do pociągu wody. E, przynajmniej tak mi się wydaje, że to zadziała. No i tam jest tor, właśnie tam, o tam, tam gdzie tam macie ten taki punkcik i to wygląda tak, że tutaj, tutaj, tutaj jest, e, pas, ale jeszcze tak już później, to są takie plany na razie, z mostu też będzie dalej poprowadzona trasa i ona będzie też tutaj skręcała w tą stronę, nie w lewo, w tamtą stronę, gdzie księżyc jest, tylko właśnie w prawo. I czekajcie, tak lecę, lecę, żebym się nie zgubił. Polecimy sobie tutaj prosto. Szkoda właśnie, że nie mam minimapki, ale nie szkodzi. E, znajdziemy na pewno ten plac. O, patrzcie, ależ pięknie.
Tu troszeczkę pewnie zrobimy pod kątem, albo nawet tutaj, fajnie, to będzie przy samych garażach dosłownie. Jeszcze tutaj będzie pewnie boczny tor do jakiegoś garażu. To będzie super po prostu. A pasuje na medal dosłownie. E, nie wiem, co ten tor tu robi. Zniszczymy go. Pamiętacie to. Na razie się nic tutaj nie zmieniło. Tory jeszcze nie są pobudowane. Jedynie co niedługo przebuduję tutaj troszeczkę transport fajnych rzeczy, bo ta modyfikacja jedna mi dodaje naprawdę tutaj fajne przedmioty, które mogę już tutaj postawić. Na przykład beczuszki, jakąś skrzyneczkę i ogólnie musiałbym najpierw popatrzeć co, które to do, do, dodaję, bo jest tego od groma. Yy, może o tak. O i, o, i widzicie? I to jest coś pięknego po prostu. Takie beczuszki jak będą tak stały. No to kurde, to robi, robi naprawdę fajny efekt tego wyglądu. O, patrzcie, to się nazywa. Jakieś tam, nie wiem, beczuszki tutaj, o, z owocami czy z czymś. Jeszcze na przykład tutaj są inne rodzaje, więc tylko nie miałem miejsca, żeby tego przenieść. O, i tą skrzyneczkę mogłem stawić. Jeszcze mogę taką, taką wielką postawić. A nie, to nie jest ta wielka. Tu jest wielka. Nie, też nie. Skasowałem. Mi się wydawało, że to jest ta ogromna. O, jest, patrzcie. Ogromna beczuszka. Bardziej. O tak. By pasowało. I wiecie co jeszcze? Ojej, aha, bo to jest taka. <laughs> To inaczej. Musimy tutaj dalej postawić. O, i jakieś tutaj owoce postawimy. Takim. No i to fajny klimat daje, naprawdę po prostu jaram się, jaram się, totalnie jaram. No, jakąś ławeczkę. O, ale to, o, to mam świetny, patrzcie, amerykańskie rzeczy. Często jeszcze można tutaj, no w ogóle w różny sposób można to wkładać jeszcze. Można też, o tak właśnie. E, tylko wolałbym to jednak na półeczce, żeby to wyglądało nie tak, że skrzynia stoi na skrzyni, ale jak będą perony, to fajne ławeczki można postawić. Ja tutaj mogę nawet postawić taką o, jedną i tutaj, ale to tak dla bardziej dla teraz, dla, dla picu, o nawet nie, może gdzieś tutaj byśmy postawili i może jeszcze gdzieś Nie wiem, nie wiem, dobra, tam jedną zostawimy taką, jakieś tam, nie wiem, e, narzędzia do powieszenia czy coś. O, o na przykład, e, tutaj mamy bardzo fajne, e, czyli... Oj, a nie, myślałem, że zniknęło, bo no, czasem... A, nie, a że znika, tak. No, ale to, to, to wchodzimy po prostu. O, jakieś deski w sensie, czy coś. Fajnie, fajnie to będzie wyglądało. E, polecam wgrać sobie tą modyfikację. Napiszę nazwę najwyżej lub podam po prostu linka. A może bym zaktualizował, e, mapę i bym wgrał wam. A zobaczymy, zobaczymy. E, na pewno tego nie zrobię na jutro, ale w-, niedługo pojawi się, albo w kolejnym materiale już po prostu zaktualizuję to. Przy, powiedzmy, że na kolejny materiał już na pewno to będzie zaktualizowana mapa. Być może, a może wcześniej, może mi się uda. E, jeszcze gdzieś tutaj walniemy. I tutaj jeszcze mogą deski nachodzić, można pod bokiem też pod kątem walnąć, coś takiego. Chociaż to nie pasuje za bardzo, więc tak to wygląda. No i oczywiście jakieś wagoniki można tutaj popostawiać. Popostawiam jeszcze zanim wgram na pewno mapę, jakieś, e, tutaj inne wagony można popostawiać. E, jakiś pociąg stoi właśnie. O. Można jeszcze szczepić te wagony, żeby to jakoś mniej więcej fajnie wyglądało. O, właśnie one się rozsuwają wtedy. No i te wagony fajnie już wyglądają. Jeszcze gdzieś tam na jakiejś bocznicy. E, tutaj na przykład sprawdzę chwilę, czy to pasuje. E, tak, pasuje, akurat ta bocznica jest nieużywana. Można postawić pociągi ten, e, które przewożą, e, wagony ciężarowe, czyli na przykład Euro Truck Simulator dwa. E, naczepy. I żeby te naczepy się wyświetlały, zaraz wam pokażę, co trzeba zrobić. Coś tu wrzucić po prostu. Wystarczy jedna rzecz i już się wyświetlają. Ojej. Oj, usunąłem. No nic, dobra. Zrobimy na razie dwie. Tutaj oczywiście się zro-, dorobi więcej. Jeszcze tutaj jakieś wagony się porobi. Fajnie to będzie naprawdę dawało klimacik. No i to w sumie tyle, co zrobiłem w ostatnim, ostatniej części, ostatnim czasie. E, najwięcej tam robiłem, tutaj nic nie robiłem. E, czekam w końcu, aż będzie tutaj też, że będzie można tor poprowadzić. Naprawdę u-, super by było. Ja bym tutaj jeszcze sporo rzeczy wtedy zmienił. Pamiętacie tą przepaść, tam nic na razie nie robiłem, ale tam jeszcze będzie.
Prawdopodobnie. Zobaczymy. No i może zaczniemy się bawić z N P C-kami, czyli stawianie N P C-ków też, e, przy jakichś stoiskach, e, bazarach lub przy właśnie takich punktach jak tam, e, gdzie jest rozładunek czy coś. Ja powinienem w tym kierunku lecieć. No i ja dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście jeśli dacie łapkę w górę, to, to będzie więcej filmów. A raczej bardziej motywuje mnie to do nagrywania. E, Jestem bardzo zadowolony, bo ta, ta seria naprawdę już sporo łapek zdobyła w swoich materiałach. Wszy-, w-, zliczając wszystkie materiały, to naprawdę jest dużo łapek, więc jest bardzo duży plus dla was, że jesteście. No i subskrybujcie, bo to bar-, bardzo mnie wspiera. Wspierajcie, e, odwiedzajcie, a no i komentujcie, bo z tym też jest super właśnie, jak się, jak się czyta komentarze i można odpisać na coś. No i to tyle. Do zobaczenia. Miłego dnia. Dzięki. Na razie. Hej.